I znowu nagle strach dopadnie mnie, gdy będę prosić cię. Razem, uwierz mi, kochanie, to nie byłem ja. Przecież tylko ciebie widzę w moich snach. Nie wiem, kim jest ta dziewczyna, ona wszystko to zmyśliła. Ja tylko o tobie marzę cały czas. Uwierz mi, kochanie, to nie byłem ja, o nie. Ta czerwona szminka to jest jakiś żart. Gdy wróciłem późno było i to wszystko ci się śniło. Ja tę panią widzę dzisiaj pierwszy raz. Uwierz mi, kochanie, to nie byłem ja. Przecież tylko ciebie widzę w moich snach. Nie wiem, kim jest ta dziewczyna, ona wszystko to zmyśliła. Ja tylko o tobie marzę cały czas. Uwierz mi, kochanie, to nie byłem ja. Ta czerwona szminka to jest jakiś żart. Gdy wróciłem późno było i to wszystko ci się śniło. Ja tę panią widzę dzisiaj pierwszy raz. Uwierz mi, kochanie, to nie byłem ja.
Rewelacja, rewelacja. Naprawdę sala świetna akustycznie, ogólnie atmosfera, ludzie, bomba. Jesteśmy na etapie tworzenia nowej płyty, na wiosnę będzie teledysk, także no, działamy, działamy cały czas. Naprawdę bawiły się świetnie dzisiaj, zwłaszcza kobiety, dlatego wszystkiego, wszystkiego najlepszego, drogie kobietki, zwłaszcza tu z Grybowa, z okolic, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet.
Łapy w górę, uwaga i wszyscy razem! Łapy w górę, dla was gra do tańca D J Jurek. W rytmie disco, hej ludziska, bawmy się, do szaleństwa bawmy się. Łapy w górę, dla was gra do tańca D J Jurek. W rytmie disco, hej ludziska, bawmy się, klub imprezka super jest.
Nasze panie nie chciały naszego pana Pawła Gołeckiego wypuścić z kina. Robiły sobie wspólne pamiątkowe zdjęcia, były sprzedawane płyty, rozdawane autografy, także na pewno nasza gwiazda wyszła stąd zadowolona i nasze panie też. Koncert ten był niewątpliwie wyjątkowy jeszcze dlatego, że był ostatnim tego typu koncertem w tym obiekcie przed czekającym nas remontem. Remont ten potrwa dość sporo, bo kilkanaście być może miesięcy, ale myślę, że po dwóch latach uda nam się wrócić i kontynuować tą tradycję rozpoczętą przez pana burmistrza i świętowania Dnia Kobiet.
Babka!
Pensjonat na poddaszu, księżyc w oknie, a ja marzę. Uchylone drzwi na taras, skrzypią lekko, wstaje naraz.
Proszę pani, proszę Zosi, ja do usług swój Janosik. Twe życzenie jest rozkazem, urlop ten spędzimy razem.
Janosiku, porwij mnie w ramiona, rozbójniku, jestem już zgubiona.
Spotkaliśmy się w dniu dzisiejszym na uroczystości, jaką jest Dzień Kobiet, a jak wszyscy dobrze pamiętamy, to wydarzenie jest już organizowane w naszym mieście po raz trzeci. W dniu dzisiejszym gwiazdą wieczoru był Paweł Gołecki wraz z zespołem, który dał wspaniały koncert, a mieszkańcy, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość, a tak naprawdę panie, które przybyły na dzisiejszą uroczystość, obdarzyły wykonawcę ogromnymi brawami. W imieniu samorządu miasta Grybowa pragnę przede wszystkim podziękować dzisiejszym wykonawcom za uświetnienie tego pięknego wieczoru i za to, że mogliśmy się tak wspaniale w dniu dzisiejszym bawić. Również korzystając z okazji, przede wszystkim w imieniu samorządu miasta Grybowa, a swoim własnym, wszystkim solenizantkom, wszystkim paniom w dniu dzisiejszym pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, wszelkiej pomyślności, radości i uśmiechu dnia codziennego. Życzę przede wszystkim, aby ta radość, która była na twarzach podczas dzisiejszego koncertu, towarzyszyła wszystkim mieszkankom naszego miasta przez cały rok i aby przede wszystkim ten dzień zapisał się na długo w pamięci wszystkich, którzy na dzisiejszy koncert przybyli. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego i do zobaczenia na kolejnych takich wydarzeniach.
Za górami, za lasami, za dolinami bawili się dwaj górale ciupakami. Hej, górale, nie wita się, o góralka warkocze pociąga się. Hej, górale, nie wita się, o góralka warkocze pociąga się. Za górami, za lasami, za Nami, oczywiście dwaj górale ciupakami. Hej, górale, nie wita się, o góralka twoje oczy podzielita się. Hej, górale, nie wita się, o góralka twoje oczy podzielita się. Co ja wygrałem, to gra. Jeszcze raz. Za górami, za lasami, za dolinami, podniesie dwaj górale ciupakami. Hej, górale, nie wita się, o góralka twoje serce podzielita się. Hej, górale, nie wita się, o góralka twoje serce podzielita się.